Płacze, już się nigdy nie zobaczę. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy dzwoń, dzwoneczku. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy dzwoń, dzwoń, dzwoń.
Tak się bawi Malbor bez
Wina, wina, wina dajcie, a jak umrę, pochowajcie na zielonej Ukrainie przy kochanej mej dziewczynie. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój...
Hej!
Jechał rolnik drogą polną.
I już go nie dogonię, ty pociągu jedziesz ty, machasz do mnie ręką.
Ze swoją piosenką! Pam, pam, pararararararam.
Hej, czy ty wiesz,
że ja się w tobie kocham? Hej, czy ty wiesz, że to poważna rzecz? Hej, czy ty wiesz, że zdjęcia twe oglądam? Hej, szkoda, że
już nie zobaczę cię! Jedziemy.
Jedziemy, jedziemy po zioło! Jedziemy po zioło! Jedziemy po zioło! Jedziemy!
Jedziemy!
Wracamy!
Jak to policeman przeszukuje mnie.
Jak to
W tym roku, Marcin, Marcin, w tym roku byłem w Świnoujściu.
Cygano, ty!